24 czerwca Uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa. Polskie serca w domach lub w parafiach dokonają aktu poświęcenia siebie Sercu Jezusa i Sercu Maryi. Ponawiamy uznanie Jezusa Chrystusa Królem swego serca, małżeństwa, rodziny i Ojczyzny. Od 15 do 23 czerwca nowenna przygotowująca, litania do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Centralna uroczystość odbędzie się o godzinie 18 w Sanktuarium Najświętszego Serca Pana Jezusa Chrystusa Króla, Chojna. Program na 24 czerwca w pozostałych miejscach. 21 Apel Jasnogórski, 21:15 Akt poświęcenia siebie dwóm sercom, 21:25 Uznanie Chrystusa Królem swego serca, rodziny i Ojczyzny. Organizator Sanktuarium Najświętszego Serca Pana Jezusa Chrystusa Króla w Chojnie. Łączymy się w modlitwie.